Misje i cele. Spodziewajcie się oporu ze strony sił miejscowych i innych operatorów.
Na lewo?
Tak.
Łódkę mamy, mamy.
Mam tu łódź.
Chodź, chodź.
Didit.
Czekaj, bo spadłem. Dawno nie grałem w to.
No.
Zapomniałem, jak się wchodzi.
Aha.
Tu ich nie ma.
Używam amunicji przeciwpancernej!
Ładuję amunicję przeciwpancerną!
Tam przy wieży.
Nic nie widzę.
No, na statku są.
Wojpy, wojpy.
Oh, oh, team, team, team.
Na statku są.
Tu? Na tym?
Tak mi się wydaje.
Tak, on jest.
Just going by.
Jest, no jest, jest, jest przy beczkach. Przy beczkach.
Wrogi snajper!
Leży.
Oh, fucking hell, what's he got? Jesus Christ!
Częste eliminacje prowadzą do listu gończego.
Kurwa, jeszcze z, z górki jeszcze mnie bije. Tam co mówiłeś, że nie ma.
Z jakiej górki? Z jakiej?
Tam co, tam co mówiłeś, że nie ma z żółtego.
Nie widzę.
Jest.
Nie wiem, gdzieś, gdzieś tam dostałem.
Jest, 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 jest.
Odwołuję, potwierdzam.
Gdzie?
Dostał tutaj.
Za gazociągiem?
Leży. Leży.
Yeah, I didn't know I had one of them.
Ultra jeden wróg zgromadził średnie siły na
Oh, come on, man.
Jednego masz czy dwóch?
Ultra jeden, w pobliżu znajduje się operator.
Pick it up, mate.
Wzywa pomoc medyczną. W sektorze rośnie aktywność wroga. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Lutowaliście tamtego? Na drabince?
Tak, tak, tak.
Leave time out, play this sad content game.
Coś gadają, ale...
Że jesteśmy frajerami.
Ja nie słyszę nic. Czemu ja znowu nie słyszę?
No nie no, wejść.
Jest gracz. Na statku.
Zleciał.
Skoczył jeden.
Ruszam!
Leży.
Ich jest więcej.
Tak.
Idziemy od tyłu?
Możemy.
Teraz to już... Bo będzie zbyt późno, co?
Się okaże.
Selfie macie?
Leci. Leci.
Do nas?
Nie, nie do nas, tutaj gdzieś.
Czy selfie macie?
Ja mam.
Ja nie mam.
To ja mam pistolet. Poczekaj, Bartek, masz maskę, czy nie?
Nie.
Poczekaj, rzucę ci pistolet, trzymaj. Pod tobą jestem.
Pistolet z lekiem, tutaj.
Okay.
Lepsze to niż nic.
Oczywiście.
Dobra. Yy, palić B S P?
Możesz.
Sojuszniczy B S P na miejscu.
Zeskoczyli ze statku. Nie, są na statku i są.
Na statku dwóch, tu dwóch, tu jeden, czterech.
Mhm. Trze trzech. Trzech na statku jest.
No to pięciu.
Na statku? Nie, dwóch na statku widzę, tak?
Nie.
Dwóch. Łącznie czterech. Się rozdzielili.
Ultra jeden. Pobliski operator wzywa wsparcie medyczne.
O, ktoś go położył.
Przez okno do nich walę.
Ultra jeden.
I ty dostałem przez ten.
Sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Przez okno mnie ubił. Ja pierdolę. Na środkowym piętrze.
Ultra jeden. Sojusznik padł.
Kurwa.
Jesteście pod ostrzałem.
Ruszam tam!
Jeden, jeden, wzywam zwiat lotniczy!
Ultra jeden.
Oznaczam wroga.
Dowodzenie. Wrogi B S P w powietrzu.
O kurwa. Spadłem pod statek. Tego jeszcze nie byłem nigdy.
Jestem pod ostrzałem!
Właśnie krążyli.
No to zostań. To zostań tam.
Daj, wyjdź.
Uwaga, B S P opuszcza teren.
Koło naszych ciał są, Bartek.
Cover. We have one. Look, look, look.
Lutuję, lutuję!
Nożem, nożem, nożem. Prawo, trzech.
Jest dziwko?
Zapa...
Kamizelka obok medyka.
Zapazar...
Medyka, kamizelka obok.
Dobra, dobra, już szybko. Dobra.
Zapazerni byli.
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki.
Gdzie jesteś? A, tam, dobra.
Na znaczniku.
Nie, nie widziałem cię.
Sojusznik się wykrwawia. Potrzebuje reanimacji.
<laughs>
Wysłać ci to, bo nagrałem.
Ale z mojej perspektywy?
Z twojej.
Patrz.
Jest, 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 jest.
Ruszam! Wrogi snajper!
Ultra jeden, sojusznik padł.
Ja pierdolę.
Dwa.
Jesteście pod ostrzałem.
Ten.
Dobra, widzę, widzę.
Ultra jeden, sojusznik padł.
A, fuck.
Jesteście pod ostrzałem.
Nie zdążyłem.
Ruszam!
Ty, to Onik.
Ultra jeden, w okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni.
Leć.
Lecę, lecę.
Le... No, pompiarz.
Pompa.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę.
Thank you, Onik.
Dobrze przemyślcie atak.
Wyszedł.
Nagrałeś to?
Tak, wszystko jest, się nagrało.
Ja też nagrałem.
To teraz ty bierz tego medyka. Na Bartku jest.
Ja pierdolę, pokonał Onika.
Ale to z mojej perspektywy wyglądało to tak, jakbyś wszystko nie trafił, wiesz?
I, no, u mnie też, dokładnie. Ale znaczniki były, nie?
Były, były. Gdzie Bartek? Po drugiej stronie.
Ja tam po drugiej stronie.
Nie przyzwyczajaj się, co?
Chyba pompkę za siki dorwał, bo coś kiepsko strzelał.
Czekaj, gdzie to moje te były? To nie mój.
Oczyśćmy teren z tych dupków, ale najpierw sama się wyczyszczę.
Czego szukasz?
Ja mam e, I S O.
Mam tu zmodyfikowaną broń!
B S P szukam, jakby dali. Ktoś mi zajebał.
Fenek.
A nie, ja puściłem, przepraszam. To ja nie miałem działko strażnicze, mam.
Dobra, psikusa mam swojego. Xperium zdobyczne.
Psikusa też mam swojego. A nie mam żadnego takiego na średnio.
Amunicja dużego kalibru, tutaj.
Mam tu zmodyfikowaną broń.
Yy. To leżało, czekaj.
Y, tu Lachman jest.
Tu jest bomb.
Tu jest Fenek.
Amunicja do L K M, tutaj.
I Fenek. Tu Lachman jest.
I Lachman.
Mam tu zmodyfikowaną broń!
I S O dziewięć milimetrów. Fajne to jest, czy to nie?
Dobry jest. Dobry jest. Tu masz Lachmana, jak chcesz.
Biorę tę broń.
Onik na pewno nadaje streama na żywo. Muszę go obejrzeć.
A, to dobra. A kto to jest? To nie jest Onik ten o, Onik.
Ten Onik, ten Onik. Tak, tak.
Are you sure?
K.
Na kamizelki nie wziąłem?
Ale on by się...
Dobrze, że powiedzieli, że pompę ma.
Tu kamizelka leżała jest? Nie ma.
Dwójka.
Była gdzieś, no.
No właśnie była i nie mogę jej namierzyć.
Ultra jeden. Za ataki na operatorów wyznaczono nagrodę za wasze głowy.
Gracze na nas.
Namierza was wrogi oddział.
Dobra, nieważne. <clears throat> Gracze i boty chyba.
Gracze i boty. Co, zbrojownia na szybko się dozbroić?
Zbrojownie, zbrojownie, popłytki, no.
Poczekaj na statek, teraz rzucę. Tu coś się dzieje. Tu Helka odleciała.
Kontakt łowy, tutaj.
Spider, kogo żeś położył?
Na minę pewnie się wjebał na statku. Bo minę zostawiłem.
Ty psikusie jeden, ty.
Widzisz?
Ktoś poszła jakaś snajpa, słyszeliście? Nie wiem, czy to boty, ale...
Czekaj, umrze czy nie umrze? Podniósł się.
Yy, nie wydawało mi się, że Nocta trochę
Jest.
Widzę jednego.
lepiej w lornetce wygląda.
Zobacz, cały team. Cała trójka.
Hehe, dostał.
Leży.
Ja muszę skoczyć po ammo. Do snajpy.
Będzie podnosił. Jezu, ale wstrętnie ta snajpa zrobiona.
Ruszam tutaj!
Uwaga, pobliski operator potrzebuje pomocy medycznej.
Jeden leży.
Trzymaj się, już lecę. Nie przyzwyczajaj się, co?
O.
Co się stało?
No, ten U A V mamy.
Trzymaj się, już lecę.
Kurde, zrobiłbym coś głupiego i tam podpłynął.
No to nie rób.
To no chodźmy wszyscy razem.
Wszyscy razem to już mniej głupie.
Ruszam! Odwołuję ostatni komunikat.
Ale też.
Ruszam tam!
Trafili mnie!
Ultra jeden, średnie zagrożenie w tym sektorze.
Dostaniemy wsparcie moździerza!
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki.
To mój nalot idzie.
Mhm. Już ich nie ma na tyle.
Na przodzie są, wiesz? Tutaj był jeden.
Ruszam!
Brak trafień.
Tak.
Strzały niecelne.
Ruszam tam! Uwaga na głowy! Snajper!
O, o, dostałem bombę.
Wrogi zaawansowany B S P aktywny.
Mnie nie widzą, ja mam ducha.
Mm, już nas widzą. To musimy się rozdzielić.
Sojuszniczy B S P aktywny.
<clears throat>
Kurwa, na mnie są.
Płyniemy.
Nie, nie.
Ultra jeden, sojusznik padł.
O, jest jeden.
Jesteście pod ostrzałem.
Nie, z tej nie zmieniłem ze snajpy, no niemożliwe.
Widziałeś tego na żółtym?
Koło mnie gdzieś jest.
Tam widzisz, Spider był za tym.
<clears throat> No właśnie go nie widziałem jakoś.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy.
Spider! U mnie, u mnie, u mnie!
U mnie też jest, kurwa, widzi. Ciekawe czy...
Tu w wodzie miałeś jeden plecak, może tam wiązka będzie. Na statku zaraz.
Hmm?
Ultra jeden, tu dowodzenie, wrogi B S P aktywny.
Pozostałe plecaki spróbuj zobaczyć.
Czy co?
Mic off.
Pozostałe plecaki tam dwa powinny być, albo trzy.
Mic on.
Może maskę będę miała, tak żebyś na B S P nie wszedł.
Właśnie w B S P są.
Mic off.
<clears throat>
Mic on.
Dalej nie wchodź. Siedzi na dachu. Zaskoczył. Drugi.
Coś, się coś wydaje, że oni mnie widzieli.
Ty masz fenka, czy nie?
E, nie.
Skitraj się za statek.
Halo, halo, dobry wieczór.
Siema, Krzysiu.
Siema.
Cześć, hej.
Co tam panowie robicie?
Ubiłem Onika.
O. Irku, wiesz co moja żona powiedziała?
No.
No, twój bliźniak, no drugi ty.
<laughs>
Nie, w ogóle poważny nie jest.
Tu dowódca, wiatr niesie radioaktywną chmurę. Powinniście niezwłocznie się ewakuować.
<laughs> To jak jechałeś samochodem.
A.
Tak, popłynęli.
No.
Wzięli, kurwa.
Słuchaj, B S P zgaśnie, spróbuj nas podnieść.
Nie no, wzięli łódkę i...
A łódka jest przy tym, przy klifie. Widzę to.
Tak, tak, ale tą pancerną.
Jeszcze jest przy tym, przy... Ja ją widzę.
Mhm.
Mam tu opancerzoną łódź wroga.
No co zrobisz?
Ruszam!
<clears throat> Jak to się mówi, gena nie wydrapiesz?
No. Graliście to, tego, tą deltę nową?
Nie.
Nie.
Takie pomieszany kod z Battlefieldem.
Czyli nie dla mnie.
Śmiesznie się gra. Przyjemnie.
Jest jakiś medyk? Nie ma.
Oni już ducha mojego wzięli, więc nic nie zobaczy.
Wstajemy, Nic żołnierzu! Nie będzie, to tylko draśnięcie!
Są plecaki, są jakieś bronie. To...
Wracasz do walki. Już!
No to jest po prostu
Masz, Irek, broń?
Mam jedną, tak.
Jak chcesz, to ci mogę I S O rzucić.
Nie. Na statek idę, wezmę sobie.
Ale tam jest też oczyszczone wszystko. Przecież ja tam dalej nie wchodziłem. To... Hurrican jest.
Zmodyfikowaną broń! Ruszam tutaj!
Kastow. Mam.
Eksfiltracja w polu widzenia!
Nalot, zobacz.
To prywatny exfil jest. Kupiony. Znaczy ten zdobyty.
Mhm.
Rzucam amunicję tutaj!
Mamy tu skrzynkę z amunicją!
Snajper. Tu jest snajperka.
Mam tu zmodyfikowaną broń.
Nie mam plecaka.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Nic mi nie jest! Nic mi nie jest! Prują do mnie!
Nie mogę trafić w gnoja.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Mam cię!
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Mam cię!
Przecież celuję w niego i, i patrz, no kurde, no. Co jest?
Strefa idzie na nas.
Co, ja wyskakuję stąd.
Eksfiltracja w polu widzenia!
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Pod wodą mnie trafił. Ciekawe.
Na wyższy dek musimy wejść.
No ja zaraz dostanę bułę. Zobacz, stoją przy granicy, jeszcze nie odpływają. A, odlecieli.
Odlecieli? Bo...
Poza strefą są.
Ruszam tutaj!
A.
Oznaczam strefę ekstrakcji.
Stacja zaopatrzeniowa, tutaj.
Nie zdążymy. Na exfila.
Idziemy na ostatniego.
E, lotnisko.
Oznaczam stację zaopatrzeniową.
Te.
Przepłyń przez lewą stronę. Przez tą.
Ruszam tutaj!
Zatankujesz, pójdziemy do sklepu.
Oznaczam stację zaopatrzeniową.
Przez dwójkę płyń.
Ultra jeden, wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze.
Olcia. Pysiu. Umyć się. I włoski. Słucham?
Jestem pod ostrzałem!
Kontakt głowy, tutaj.
E, ja nie mam ammo. Muszę lecieć.
Co potrzebujesz?
Uwaga, Ultra jeden.
Sklep jest tylko.
Ultra jeden, zbliża się ewakuacja.
Do P M ki?
No.
Chodź.
Dobra, płyńmy.
Płyńmy.
Mam tu pancerz!
O.
Gdzie ten pancerz?
Ruszam tutaj!
Ja mam skrzynkę z pancerzami.
Dobra.
Pancerz tutaj!
Przydałby mi się pancerz.
To masz.
Ultra jeden, Dino cztery zbliża się do strefy lądowania.
Ruszam tutaj!
Zabezpieczyć ją.
Do P M ki.
Już. Dobra, starczy dwie giwery załadowane. To.
Łupy, tutaj!
Mam działko strażnicze, mogę postawić przy helce.
Dino cztery do Ultra jeden. Czekamy na was. Do strefy ewakuacji, szybko!
Oznaczam kontrakt!
Co, na górę wjeżdżamy?
Tak.
Zagrożenie jest niskie w tym sektorze. Dowódca do Ultra jeden. Wywiad potwierdza, że watażka Annar o kryptonimie Piroman jest w okolicy. Jest za niego nagroda. Możecie ją zgarnąć.
Strzela!
Dobra, ja zaryzykuję, postawię działko.
A nie za wcześnie, czy... Aha, no.
Nie. Elektryk jest na dole.
Nic nie widzę, żeby jechało.
W sektorze rośnie aktywność wroga. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Wrogie siły specjalne namierzone!
To ja.
Widzę bossa!
Ktoś się leje na dole.
Boty.
Same ze sobą?
Czasami tak jest. Ktoś wabika puści.
Ultra jeden, czekamy jeszcze minutę. Biegiem do punktu ewakuacji.
Tu się strzelają przy helce.
Potwierdzam.
Wrogi bojownik, tutaj!
W tamtą stronę. To moje działko.
Twoje działko tak pruje.
No ale czaszka jeszcze jest.
Szara.
To nic. O.
Szara.
Pamięt, pamiętasz ostatnio?
Wszyscy już.
Też była szara.
Dino cztery do Ultra jeden. Musimy lecieć. Nie możemy tu zostać. Przykro mi.
Trzech.
Nawet jednego mam.
Trzech.
No, patrz, niby chujowa, a siedmiu.